Grudnia będzie pytanie.
Wznawiamy pracę połączonych komisji.
Tak.
I teraz projekt uchwały w sprawie przyjęcia programu współpracy gminy Jeziorany z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami, o których mowa w artykule o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie na 2014 rok. Nie ma pani Ani, czy pani Agnieszka przyszła, by ten temat omówić, czy...
No ale to jeszcze ja myślę, że to nie jest, czy następuje, ja jak czytając tą uchwałę, tam żadnych zmian innych nie ma, jak te same zmiany, które były od wielu lat. To tylko wznowienie.
Mnie się tylko nie podoba podział środków.
A.
20 i 50. Na sport jest 50 tysięcy, na sport jest 50 tysięcy, a dla pozostałej publiczności jest 20.
A to...
To prawda.
A w zakresie ochrony zdrowia o co chodzi?
Nie wiem. Nie wiem.
Te środki.
Wszystkie te jakieś tam kursy czy cokolwiek związane z piciem alkoholi.
A jaki był podział środków w zeszłym roku, pamięta Pani?
Na koniec.
20 i 40. 47, tak. W związku z tym, że uchwała o działalności pożytku publicznego i o wolontariacie zobowiązuje nas do podjęcia rokrocznie uchwały w sprawie Tak, tej samej uchwały, w związku z tym wywołujemy ją po raz kolejny.
Tej samej uchwały.
Jest ona przyjęta na 2013 rok. 2014 rok. Przed przyjęciem programu współpracy gminy z organizacjami pozarządowymi burmistrz ogłosił konsultacje 18 listopada, które trwały od 25 listopada do 2 grudnia tego roku.
7 dni, tak?
Tak, 7 dni i organizacje pozarządowe miały możliwość wypowiedzenia się w sprawie przedłożonego programu i organizacje nie wniosły żadnych uwag. W związku z tym...
Znaczy nikt się nie zgłosił, tak?
Nikt się nie zgłosił, tak. W budżecie gminy wprowadzono środki na zadania realizowane w zakresie ochrony zdrowia na 20 tysięcy i w zakresie kultury fizycznej i sportu na 50 tysięcy. Uchwała określa, na jakie w paragrafie 6, jakie zadania mogą być realizowane.
To się nie zmieniło z zeszłego roku.
Nie, nie zmieniło się.
Jest takie same jak w zeszłym roku.
Tak, zostało tylko...
Bo jest to sama uchwała.
Jest określony zakres, na jakie zadania, na jakie potrzeby mogą organizacje pozarządowe składać wnioski.
Czy są jakieś zapytania czy propozycje zmian do pani sekretarz?
Może jeszcze tylko dodam, że w poprzednim roku z problemów, jeżeli chodzi o ochronę zdrowia, to było 14 wniosków, na które przyznano 20 tysięcy, a z zakresu sportu i kultury fizycznej było rozpatrzonych pozytywnie 8 ofert, które uwzględniały oczywiście program, który jest ujęty w uchwale.
W zasadzie by się należało skupić na jakichś tam innych sprawach.
Na innej sprawach.
Bo tak może różnie może komisja sobie nawet potraktować, że no skoro nam mamy tyle, a jeszcze dodadzą, żeby to nie poszło w diety tam zwiększone, a fundusze, żeby nie pozostali.
Nie wiem, czy wiecie, że w komisji alkoholowej pani Boradyn zrezygnowała z funkcji.
To proszę.
A
Tak.
Nie.
dlaczego?
Nie wiem, ale wiem, bo w kole forum to było powiedziane.
Czemu?
Tak, ale i tu pani na którymś spotkanie.
Ale czemu zrezygnowała?
Nie wiem.
Pani Borada zrezygnowała.
I nie wiem czego, no przecież nie pytałam się, tylko wiem, że zrezygnowała.
Tak.
Pani Boradyn przejęła to. Nie, Tarasiewicz.
A pani Tarasiewicz.
Znaczy musiała z urzędu.
Dobrze. Są jeszcze jakieś głosy w dyskusji, czy... Kto z pań i panów jest za przekazaniem tego projektu uchwały pod obrady najbliższej sesji? Proszę o podniesienie ręki.
Zobaczymy sprawozdanie, będzie w kwietniu.
Tak, ustawa porządkowa i tak.
Zobaczymy, co wyjdzie z tego.
Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę.